Witajcie w kolejnym materiale na kanale GraczFun. Jeśli lubicie tego typu filmy, pozostawcie łapkę i suba, aby być na bieżąco. W ten sposób pomagacie rozwijać mi mój kanał. Tymczasem opowiem wam o Cloverze, olbrzymim potworze, który wyłonił się z dna Oceanu Atlantyckiego. Jest stworzeniem głębinowym o nieznanej historii ewolucyjnej. Gatunek najwyraźniej ma bardzo długą żywotność, ponieważ w czasie wydarzeń z filmu Projekt Monster stworzenie było wciąż niemowlęciem, niezależnie od tego, że żyło od tysięcy lat. Urósł do swoich ogromnych rozmiarów poprzez spożywanie dużych ilości nektaru z dna morskiego, naturalnej substancji podobnej do steroidów, która jest bardzo uzależniająca i powoduje zwiększony podział i wzrost komórek. Jest używana również przez spółkę zależną Tagruato, Slusho, jako ich sekretny składnik mrożonego napoju o tej samej nazwie. Dorosły Clover pokazał się na moment w filmie Paradox Cloverfield. Jego najdoskonalsza forma osiąga prawie dwa kilometry wysokości i szacunkowo waży od trzystu do czterystu tysięcy ton. Posłuchajcie jego ryku, gdy na moment wyłonił się ponad chmury. Potwór jest czworonogiem posiadającym długie kończyny i ogon z płetwami. Górna para kończyn z podwójnymi stawami jest dłuższa niż pozostałe dwie i kończy się wielopalcową dłonią, która może odgiąć się do tyłu, dzięki czemu stworzenie może chodzić na palcach. Dwustawowe przysadziste nogi są wystarczająco silne, aby utrzymać masę stworzenia i mimo to pozwalają mu poruszać się stosunkowo szybko, jak na organizm tej wielkości. Stworzenie jest pokryte szarą skórą, która wykazuje białą bladość, prawdopodobnie z powodu braku światła na dnie oceanu. Skóra stworzenia wykazała również dużą wytrzymałość na działanie broni, ze względu na niezmiernie wysoką odporność, jaką istoty głębinowe wykazały na ciepło i ciśnienie oraz odporność na warunki środowiskowe. Pociski z czołgów M sto dziewięć A sześć, rakiety A T cztery i wyrzutnie rakiet Javelin F G M sto czterdzieści osiem, bomby A G M sześćdziesiąt pięć Maverick i M K osiemdziesiąt dwa oraz inne pociski o dużej mocy nie powodowały niczego poza drażnieniem i przestraszeniem stworzenia. Gigant jest także gospodarzem tysięcy pasożytów wielkości psa. Jego głowa ma ostre kościste rysy i dwoje oczu ze źrenicami na tyle dużymi, że prawie zasłaniają niezbędną twardówkę. Jego pysk przypomina piranie lub żabnicę. Po obu stronach głowy za oczami znajdują się błoniaste worki, które napełniają się i cofają z powrotem do głowy. Niektórzy spekulują, że są to błony uszne, podobnie jak u żaby. Między nogami potwora schowane są dwa zewnętrzne esofagi. Są używane do jedzenia i przedstawione w formie długich, cienkich, chwytnych rur. Młody przedstawiciel tego gatunku został po raz pierwszy odkryty przez jednego z biologów morskich Tagruato, Kazui Ishigawę, który potem został uciszony przez korporację, dla której pracował.
Firma zbudowała nad jego lokalizacją stację Czułaj, z której świadomie przeprowadzano jego badania. Krótko przed planowanym otwarciem platformy, Tagruato wysłała kilka łodzi podwodnych ze stacji w dół sześć mil na dno oceanu, aby zbadały potwora. Ta akcja wyrwała młodą istotę ze snu, która w przypływie wściekłości i strachu zniszczyła stację, po czym ruszyła w kierunku Manhattanu. Stworzenie po przybyciu do Nowego Jorku próbowało zjeść głowę Statuy Wolności, a następnie wrzuciło ją do centrum miasta, gdy zdało sobie sprawę, że głowa jest niejadalna. Choć początkowo był zdezorientowany, kolejne ataki wojska przeraziły, a potem rozwścieczyły potwora. Przez około pięć godzin i pięćdziesiąt siedem minut szalał w całym mieście, niszcząc punkty orientacyjne i walcząc z wojskiem. Firmy informacyjne były w stanie podnieść swoje śmigłowce w powietrze, aby relacjonować to wydarzenie, ale potem jak kilka śmigłowców zostało uziemionych przez stworzenie, wojsko zawiesiło wszelką działalność śmigłowców informacyjnych. Ewakuacja ludzi i zasobów z miasta zakończyła się sukcesem i szacuje się, że około półtora miliona mieszkańców i gości zostało ewakuowanych tunelem, helikopterami i mostami, z czego trzysta pięćdziesiąt tysięcy mieszkańców zostało ewakuowanych przez tunel Holland. Do godziny szóstej rano ukończono siedemdziesiąt osiem udanych lotów powietrznych z Manhattanu, z których spadły tylko dwa śmigłowce. Po kilku nieudanych próbach zabicia potwora, rząd zatwierdził wojskowe wykonanie protokołu Hammerdown o godzinie czwartej czterdzieści dwa. sto dwadzieścia minut później amerykański samolot wojskowy przeleciał nad Manhattanem, zrzucając ostatecznie bomby mające zabić potwora. Neutralizacja celu nie została jednak potwierdzona. Do zobaczenia w kolejnych materiałach opowiadających o różnych ciekawych potworach, osobach czy też wydarzeniach. Wbijajcie na naszą grupę na Facebooku i na naszego Discorda. Linki do naszych społeczności znajdziecie w opisie każdego filmu. Tymczasem do usłyszenia. Cześć!